Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coco, a przed nami, moi drodzy, nowa seria, która będzie pojawiała się na moim kanale. Femme Fatale, tak zatytułowałam tą serię, jest połączeniem elementów wyzwań Czarnej Wdowy i Ukrytego Dziecka. Zasady, na których będę się opierała w tym wyzwaniu, dostosowałam do swoich potrzeb i właśnie ten odcinek będzie o zasadach oraz pokażę Wam naszą główną bohaterkę oraz jej bardzo, bardzo skromny domek. Coś tam jakieś zmiany wprowadziłam, ale nie dużo, bo oczywiście pieniążków nie mamy. Moi drodzy, jeżeli nie jesteście zainteresowani słuchaniem dzisiejszego odcinka, który będzie moją paplaniną, to zapraszam Was na kolejny odcinek, który będzie już rozgrywką i zaczniemy, moi drodzy, od porodu. Tak, zobaczymy, co nam się urodzi. Dobrze, to ja przechodzę do zasad. Najpierw zacznę od Femme Fatale. Tak, w oryginale długość życia ustawiona jest na normalną. Będzie włączone starzenie się w niegranych rodzinach, co według mnie doda większego realizmu tego wyzwania. Żadnych kodów na pieniądze. Z wyjątkiem dwóch kodów, które mam nadzieję, że nie będę używać, ale gdyby coś, chciałabym sobie zastrzec do nich prawo. Pierwszy kod to będzie w sytuacji, gdy Sim mi się zawiesi bądź zablokuje. A drugi kod, moi drodzy, to będzie w sytuacji, gdy będzie mnie bez przerwy wywalało z gry, czyli z przyczyn technicznych. Czyli jakiś system Windows zamknie mi po prostu Simsów, bo wystąpił jakiś problem. Wówczas, jeżeli będzie się to notorycznie powtarzało i ja już przez te kilka godzin, oczywiście musicie mi wtedy uwierzyć na słowo, że tak będzie, nie uda mi się to naprawić i powiedzmy nie pojadę z nią na randkę, bo ona w aspiracji swojej ma, że musi wybrać się na dwie randki, wówczas wpiszę jej kod właśnie, dodam jej ilość punktów, żeby ten podetap danej aspiracji właśnie zaliczyć. Ale jeżeli to zrobię, to będę jej chciała coś zabrać. Będzie musiała mi za to zapłacić 1000 simoleonów, czyli odejmę jej za ten kod, moi drodzy, dodający punkty aspiracji aż 1000 simoleonów z budżetu rodzinnego. Mam nadzieję, że to jest jasne.
Mody. Moi drodzy, modów będę używać. Nie wyobrażam sobie tego wyzwania bez modów. Mówimy o wielkim materialistce, snobce, ona musi mieć piękne rzeczy, pięknie być, pięknymi rzeczami być otoczona i sobie tego po prostu nie wyobrażam, żeby tego nie było. Za to nie będę zbierać, nawet jak będziemy klepać biedę w pierwszym okresie, nie będę zbierać skałek, nie będę szukać żab, nie będę łowić ryb, sprzedawać swoje obrazy czy wydawać książek. Tego jej nie wolno. Oczywiście może pisać, może malować, ale nie może nie sprzedawać tego, co zrobi. Jeżeli będę używać mody, to będzie ponosić takie dodatkowe koszty, żeby aż znowu mi tak za łatwo nie było, to też właśnie będę starała się jej odejmować właśnie 1000 simoleonów. Mam nadzieję, że to jest sprawiedliwe i nikt mnie tutaj nie posądzi o niesprawiedliwość. Moi drodzy, może mieć ogród, ale nie może, jak mówiłam, sprzedawać także plonów. Czyli nic, co ona, że tak powiem, zrobi, stworzy, znajdzie, nie może sprzedać. Nawet jest wskazane, żeby rozwijała umiejętności ogrodnicze, ponieważ byłoby miło, gdyby wyhodowała nam krowokwiat, który miejmy nadzieję, że ja nie zabiję. Nie wolno jej pracować. No to zgodnie z oryginalnym wyzwaniem, wszystkie pieniądze mają pochodzić od męża. Po jego śmierci przyjmuje to, co miał oczywiście w wyposażeniu i to możemy sprzedać, żeby jej się źle nie kojarzyło. Następnym punktem, który sobie wypisałam, jest, że może mieć tyle zainteresowań miłosnych, ile zechce. Mężowie. Podzieliłam sobie na takie podkategorie, moi drodzy, wybór męża. Będziemy mieli klub pretendentów. Podczas spotkania klubowego będziemy wykonywać, moi drodzy, przyjacielskie, od razu powiem, interakcje. I z którym mężczyzną, z którym kawalerem będziemy mieli największe przyjacielskie relacje, zostanie naszym mężem. I tak będzie po kolei. Oczywiście muszą być singlami. Nie zabieramy się, moi drodzy, za żonatych, ponieważ Penelopa, jak wiecie z Cascentis, czyli z odcinka pierwszego, ma bardzo złe wspomnienia. Oświadczyć się możemy, gdy będziemy mieli maksowane relacje przyjacielskie i romantyczne. Ślub może być oficjalną imprezą, ale nie musi, jest to opcjonalne. Ja sobie dodam, że może wyjechać na jeden dzień i jedną noc podróż poślubną. Jeśli się na to zdecyduję, to pobiorę odpowiednią parcelę.
Moi drodzy, urządzamy oficjalny obiad, aby pokazać, jaką jesteśmy cudowną i wspaniałą i kochającą żoną. W przypadku, gdy z przyczyn technicznych, tak samo jak z randki, mi się to nie uda, wówczas założę sobie klub, powiedzmy imprezy i to będzie to zastępowało. Zdrada. Musimy, moi drodzy, zdradzić swojego męża i zostać na tym, jak w oryginale, przyłapani. Śmierć. Każdego męża należy zabić innym sposobem. Oczywiście ja nie mam zamiaru mieć 1000 mężów czy ileś. Myślę, że ograniczymy się tylko, jak w oryginale, do 10. Możemy mu zorganizować stypę i pogrzeb, ponieważ jest taki cudowny mod, więc się zastanawiam właśnie, czy tego też nie wprowadzi w tym wyzwaniu. A dlatego, żeby pokazać naszą ogromną rozpacz wszystkim ludziom, że straciliśmy kochanego mężulka. Nagrobki, moi drodzy, nagrobki zachowujemy wszystkie na naszej działce. Możemy zbudować cmentarz, możemy je umieścić w piwnicy, wszystko zależy od tego, jak nam się tutaj ułoży. Kolejnym punktem jest to, że zepsute przedmioty nie wolno nam naprawiać, tylko po prostu musimy je zamienić na nowe bądź lepsze. Musimy być bardzo dobrą matką, moi drodzy. Maksymalne relacje przyjacielskie z naszą pociechą. Musi dziecku pomagać w nauce i bardzo je dobrze wychować. Nasza bohaterka musi mieć maksymalnie rozwinięte gotowanie i charyzmę, tak było w oryginale. I dodatkowo, moi drodzy, ponieważ ja ją tam trochę pouczyłam, jak nagrywałam cutscenki, i za to, że tak powiem, musi rozwinąć też w pełni taniec i umiejętności wychowawcze, ponieważ kupiłam sobie pakiet być rodzicem. Moi drodzy, i tutaj jest jeszcze, mam dwa punkty. Przedostatnim jest to, nie mogę postarzać simów przed dniem ich urodzin i najważniejszy punkt, ale niestety na mojej liście ostatni, moi drodzy, musi dokonać zemsty. Te osoby, które oglądały odcinek pierwszy, wiedzą, o czym mówię. Teraz przejdziemy do zasad ukrytego dziecka. Musi mieszkać na tej samej parceli co matka. Zajmuje się nim tylko i wyłącznie matka. Nie wolno nam zatrudnić niani. Nie może jej nikt zobaczyć. I teraz zaznaczyłam sobie tak, że w przypadku toddlersów, czyli tych naszych małych dzieci, które po prostu uwielbiam, musi mieć to dziecko rozwiniętą maksymalnie przynajmniej jedną umiejętność. Dziecko w wieku przedszkolnym musi wypełnić też przynajmniej jedną aspirację dziecięcą i musi być szóstkowym uczniem.
W przypadku nastolatka musi wypełnić jedną aspirację, jest to oczywiście opcjonalnie, i rozwinąć maksymalnie jedną umiejętność oraz być najlepszym uczniem. Gdy dziecko w wieku przedszkolnym zmienia grupę wiekową na nastolatka, możemy z nim wyjechać do granitowych kaskad, pod warunkiem, że w tym czasie, moi drodzy, jesteśmy wdową. Jest to wyjątek od następnej zasady. Gdy rodzina wyjeżdża na wakacje, czy jeżeli nasza femme fatale ma męża, nie może zabrać naszego ukrytego dziecka. Dziecko wyprowadza się wówczas z domu, gdy uzyska pełnoletność, czyli w przypadku naszych kochanych simów, gdy stanie się młodym dorosłym. Tutaj także w oryginalnym wyzwaniu jest zalecone, żeby zastosować drzwi będące jednocześnie regałem na książki i ja to tak, jak zobaczycie, zrobiłam. Teraz pokażę Wam troszeczkę domek i przejdziemy do reszty. Dobra, no i ja wiem, że nasza Penelopa jest wściekła, no ale nic dziwnego, przyłapała męża tyle razy na zdradzie, a kochanka ją wyrzuciła z domu. Dobra, to jest, jesteśmy, jak wiecie, w Winterburgu mieszkamy. Tutaj ma tylko telewizor, zmniejszyłam jej schody, moi drodzy. Ma taką małą kanapkę, tutaj przesunęłam jej stół. Tutaj zbudowałam ściankę, bo jest... Schodzimy do piwnicy i tutaj przestawiłam kuchnię. No jak widzicie, nic wielkiego, żadnych wielkich zmian tutaj nie zrobiłam. Bardzo, bardzo jak na razie skromnie, a to jest góra. Tutaj mamy sypialnię i takie łoże, oczywiście z modów. No nie jest to niewykończone, no bo nawet na porządną tapetę czy farbę nie mamy pieniędzy. Teraz pokażę Wam oczywiście piwnicę. Tam już bardziej się przełożyłam, jeżeli chodzi, a to w sumie się skoncentrowałam głównie na tym. Schodzimy tak do pralni-suszarni. O, tak to wygląda. O, tak będzie lepiej. O.
O, i tutaj jest wejście, taki korytarzyk, o widzicie? I właśnie ten regał, o którym ja wspominałam przed chwilką, że jest zalecany, to są tajemne drzwi do pokoju właśnie naszego Bobaska. Może tak wam pokażę lepiej, nie będę się bawiła. A, no tutaj trochę więcej poszalałam, żeby to jakoś wyglądało. Nasze maleństwo tu będzie mieszkało. Tak się przedstawia, moi drodzy, domek. Jak widzicie, nic specjalnego nie jest, a to jest nasza Penelopa. Moja droga, podejdź tutaj, żeby się wszyscy tobie ładnie przyjrzeli. Tak wygląda nasza femme fatale. Wino jest zaawansowanej ciąży, jak wiecie. O, no ładna simeczka, mi się osobiście ona bardzo podoba. Jak widzicie, ma tutaj aspiracje nieuleczalna romantyczka, natomiast jej cechy jest materialistką, jest snobem, jest romantyczką i jest urocza. O, tutaj widzicie, jest w ciąży w trzecim trymestrze i poród będzie za niedługo. Moi drodzy, ona ma w wyposażeniu plakaty oraz kule winogrona i truskawki, to zasieja. Natomiast plakatów czy kule śnieżnych, tego nie będę oczywiście sprzedawać, to czy tam obrazy, to po prostu powieszę, wykorzystam. No i tutaj jak widzicie ma urnę, tak, urnę swojego pierwszego męża Lucjana Blacka. I żeby było jasne, on się nie liczy do naszych przyszłych mężów, których będziemy zabijać, ponieważ on był przyczyną tego, jak widzieliście oczywiście w pierwszym odcinku, dlaczego nasza główna bohaterka stała się taka, a nie inna. Tutaj poznaliśmy trochę ludzi, o widzicie Jennifer Leclerc, kochanka naszego męża i nasz wróg podstawowy i nasz niewierny małżonek. A tych znajomych, no to ona poznać musiała, no bo inaczej się nie dało. W ogóle się nie będę kontaktować. To są osoby, które są z poprzedniego jej życia. I z nimi się nie zamierza kontaktować nigdy. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. A, i właśnie o tych umiejętnościach mówiłam. To są umiejętności, które ona liznęła. Na pierwszym poziomie jesteśmy charyzmy i gotowania, no i trochę złośliwość oczywiście, dlatego ja uznałam, że będzie sprawiedliwe, jeżeli ten taniec wymaksujemy, także, a to będzie szybko, więc nie będzie żadnych problemów. No i malowanie i złośliwość to. Złośliwość no musiała, bo się tam kłóciła.
o swój honor. Moi kochani, mam nadzieję, że Wam się pomysł podoba. Ja Was serdecznie zapraszam do oglądania tej serii i mam nadzieję, że będziemy się razem bardzo, bardzo dobrze bawili. A także, że wszystko Wam w tym odcinku wyjaśniłam co do zasad i żadnego niedociągnięcia tutaj nie mamy. To do zobaczenia. Zapraszam na kolejny odcinek Femme Fatale. Jak już mówiłam, rozpoczniemy od porodu i pa pa!